Trzebnica. Od konfliktu do P R L. Trzebnica, Dolny Śląsk. W czasie drugiej wojny światowej w klasztorze Boromeuszek powstał niemiecki szpital wojskowy. Pod koniec wojny trafiali tu ranni żołnierze Wehrmachtu, przywożeni bezpośrednio z frontu wschodniego. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Trzebnicy wkroczyła Armia Czerwona. Miasto znalazło się w nowych granicach Polski. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku dawny klasztor przejęły władze polskie. Utworzono w nim szpital powiatowy. W kolejnych latach, już w czasach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, Trzebnica stała się ważnym ośrodkiem medycznym regionu. Dawny klasztor cysterek został przekształcony w sanatorium i szpital specjalistyczny. Religijne centrum sprzed wieków stało się częścią systemu zdrowia państwowego P R L. Historia Trzebnicy pokazuje, jak wojna i powojenne zmiany potrafiły na nowo ukształtować losy całych miejscowości.